Witamy. Jesteśmy kierownikami kolonii organizowanych przez Majery Travel. Od początku Daria, Magda, Ewelina, Marcelina. Napłynęło do nas bardzo dużo pytań od Państwa związanych właśnie z wyjazdami kolonijnymi na temat bezpieczeństwa dzieci na kolonii w tym aktualnym czasie epidemii. Dlatego zebrałyśmy je razem w jedną całość i chciałyśmy dzisiaj Państwu odpowiedzieć na te pytania. Zaczniemy od pierwszego, które najczęściej się pojawia, zresztą jak one wszystkie. Czy będzie wydzielona przestrzeń dla uczestników na naszych kolonii?
Jak najbardziej. W ośrodkach i hotelach będziemy mieć swoją wydzieloną strefę, której nie będziemy opuszczać. Dodatkowo będziemy unikać kontaktu z osobami z zewnątrz.
Kolejne pytanie. Czy będziecie kontrolować stosowanie dystansu społecznego i co jeżeli nie będzie to możliwe?
Będziemy stosować się do zasady dystansu społecznego, jaką jest utrzymanie odległości na minimum dwa metry zarówno na korytarzach, jak i w łazienkach. Jeśli nie będzie to możliwe, wtedy będziemy stosować zasłonę ust i nosa. My polecamy zapewnić dzieciom przyłbice, które będą wygodniejsze w użytkowaniu.
Czy różne grupy wychowawcze będą miały ze sobą kontakt?
Oczywiście będziemy unikać kontaktu między różnymi grupami wychowawczymi, szczególnie na stołówce czy też korytarzu. Podczas posiłków dzieci będą siedzieć w swojej grupie wychowawczej, zostaną zachowane zasady dystansu między grupami.
Czy dzieci zostaną przeszkolone z zasad higieny na czas kolonii?
Jak najbardziej. Będziemy uczyć dzieci, w jaki sposób zachować się podczas kaszlu bądź kichania oraz zwrócimy uwagę na ograniczenie dotykania okolic twarzy, głównie ust, nosa, oczu.
W jaki sposób będą przestrzegane zasady, zasady mycia i dezynfekcji rąk?
Regularnie będziemy myć ręce ciepłą wodą z mydłem przez minimum trzydzieści sekund oraz regularnie je odkażać płynem do dezynfekcji, oczywiście wszystko pod okiem wychowawców.
I ostatnie, najbardziej nurtujące Państwa pytanie, najczęściej się pojawiające, co w przypadku złego samopoczucia dziecka?
Regularnie będziemy też mierzyć temperaturę termometrami bezdotykowymi. Przede wszystkim będziemy dbali o odporność, odpowiedni ubiór, kondycję fizyczną i ra- racjonalne żywienie dzieci. W przypadku złego samopoczucia niezwłocznie będziemy informować organizatora oraz państwa. Następnie będziemy podejmować dalsze kroki związane z kontaktem ze służbami medycznymi.
Są to najczęściej pojawiające się pytania. Mamy nadzieję, że udało nam się rozwiać wątpliwości. W razie gdyby pojawiały się jeszcze u Państwa jakieś pytania, chcieliby Państwo na coś znać odpowiedź, to oczywiście zapraszamy do zadawania pytań na, w komentarzach pod, pod filmem. Z tego miejsca zapraszamy Państwa na kolonie przez nas organizowane. Wszystkie programy, dokładne szczegóły oraz zapisy prowadzimy na stronie internetowej w w w kropka majerytravel kropka p l. Zapraszamy. Do widzenia.
Do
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 widzenia.
widzenia.
widzenia.